Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne wagi na czytaniu tygodniowym od 17 do 23 października 2022 roku. Karty mam już potasowane, szybciutko je przełożę i już patrzymy, co tam ciekawego w nadchodzącym tygodniu. Poniedziałek, Król Buław. Wtorek, 8 denarów. Środa, Rycerz denarów. Czwartek, Głupiec. Piątek, Koło Fortuny. Sobota, Paź Buław i niedziela, 7 kielichów. W tle czytania As mieczy. Tutaj jakaś sprawa się wyjaśni, warto porozmawiać na jakiś temat, szukać informacji, jakieś umowy, negocjacje, transakcje, ważne rozmowy, orzeczenia, przemyślenia, możliwość wypowiedzenia się w danym temacie. <coughs> No jeżeli szukacie jakiegoś rozwiązania, przede wszystkim dociekacie prawdy, to myślę, że te wiadomości do Was w tym tygodniu dotrą. Mogą być też jakieś spotkania związane ze sprawami urzędowymi, administracyjnymi bądź w sprawie pracy. W poniedziałek Król Buław, dużo będzie się działo, spotkanie z zodiakalnym baranem, lwem bądź strzelcem. Jeżeli macie własną firmę, to dużo pracy, być może właśnie jakieś zamówienia, jakieś negocjacje, jakieś transakcje, finalizowanie jakichś zakupów, wiele obowiązków, wiele spraw trzeba dopilnować. Ogólnie będziecie mieć siłę, energię do działania, wykorzystywanie swojego talentu, swoich umiejętności. Jeżeli szukacie pracy, jakaś ciekawa oferta powinna się pojawić. Jeżeli macie pracę, możliwy awans bądź przyjęcie jakiejś dodatkowej funkcji. I teraz tak, samotne wagi mają szansę kogoś poznać. To właśnie będzie baran, lew bądź strzelec, ewentualnie byk. Być może do tej pory był to związek na odległość, gdzieś tam komunikowaliście się przez internet. W tym tygodniu może dojść do spotkania, które było wielokrotnie przekładane ze względu na to, że dużo pracujecie i waga ma napięty grafik, że tak powiem. Osoby, które są w relacji, no tutaj widać, że poważnie traktujecie związek. Też ta praca troszeczkę może Was od siebie odsuwać, ale tutaj widzę, że będziecie chcieli sobie to wynagrodzić i niektóre wagi od środy gdzieś wyjeżdżają. Pakujecie partnera, partnerkę, dzieci i gdzieś sobie wyruszacie w jakąś fajną podróż bądź na jakąś wycieczkę.
Jeżeli potrzebujecie jakiejś rady fachowca, to tutaj myślę, że w poniedziałek nie będziecie mieli problemu, żeby znaleźć taką osobę. We wtorek 8 denarów, dużo pracy, będziecie się skupiać na zajęciach, na projektach, na wyznaczonych jakichś celach, przeglądanie jakichś dokumentów, zapoznawanie się bliżej z jakąś ofertą. Tutaj być może trzeba gdzieś tam skoczyć do banku, jakieś wpłaty porobić, ewentualnie ukończyć jakieś zadania, które sobie wcześniej zaplanowaliście. Niektóre wagi być może będą brały nadgodziny i troszeczkę dłużej możecie w pracy zostać. Natomiast te wagi, które pracują na własny rachunek, być może mają swoją własną firmę, bądź pracują chałupniczo, no troszeczkę, że tak powiem, do późnego wieczora będziecie siedzieć, czy to nad jakimiś dokumentami, fakturami odnośnie swoich spraw zawodowych, ewentualnie no, coś robicie, zajmujecie się taką specjalizacją, którą możecie ukończyć na przykład w domu. Nie wiem, czy to są jakieś dokumenty, czy to są jakieś projekty, czy jakieś rękodzieło, ale widzę, że tutaj praca w tym dniu będzie pochłaniać bardzo Waszą uwagę. Co w środę? Rycerz denarów. Będzie Wam się po pierwsze bardzo dłużył dzień, możliwy jakiś wyjazd. Ewentualnie ktoś do Was przyjedzie, może odwiedzić Was zodiakalny byk, jakaś osoba po 30 roku życia. Pieniądze, na które czekacie, jakieś zwroty, jakieś nadpłaty, rozliczenie z dłużnikiem, ktoś coś Wam przywiezie, odda, co wcześniej pożyczył. Więc tutaj mogą być jakieś wpływy na konto. Natomiast jest to też planowanie od dłuższego czasu jakiegoś wyjazdu, więc tak jak powiedziałam, niektóre wagi być może od środy gdzieś wyruszają sobie na jakąś wycieczkę, w jakąś podróż albo po prostu zaległe wakacje, które teraz chcecie wykorzystać. Co dalej? Rycerz denarów, spotkanie z osobą, która... Przepraszam, kochani. Kocicha mi przyszła na kolana i jakiś kłak mi w oko wpadł jej. Mnie boli. A i kiciulka. To są jakieś rozmowy właśnie w sprawach finansowych, jakieś transakcje, jakieś zakupy planowane od dłuższego czasu, ale też zbiórki pieniędzy, na przykład na jakieś szczytne cele charytatywne. W czwartek mamy kartę głupca, więc tutaj uważajcie, żeby nie dać się nabrać na coś, żeby pewne sprawy potraktować poważnie, nie być osobą naiwną, nie pozwolić się jakoś nie szanować i wystawić na jakieś nieporozumienia. Nie ryzykujemy, zwłaszcza jakichś spraw, które rozpoczynamy od początku, tak? Więc przeczekajcie, kochani, ten okres. Najlepiej do przyszłego tygodnia.
Ponieważ no tutaj nie jest to wskazane. Jeżeli gdzieś wyjeżdżacie, to będziecie zwiedzać piękne miejsca. Tutaj może być też podróż z dziećmi, więc nie wiem, może jeżeli jesteście nauczycielem, to jakaś zielona szkoła, jakaś wycieczka szkolna. A może po prostu waga jedzie jako rodzic, żeby pomóc opiekunom, nauczycielom właśnie na jakiejś wycieczce przypilnować całą grupę. Dobry kontakt z dziećmi. Natomiast, tak jak powiedziałam, nie warto w tym dniu ryzykować rozpoczynania jakichś nowych przedsięwzięć. W piątek mamy kartę Koło Fortuny. Trochę będziecie niezdecydowani i możecie mieć jakiś mętlik w głowie. Ewentualnie ktoś wpływa na Was, co Wam ten mętlik powoduje. Waga chce coś zrobić, ale zaraz pojawia się dobry doradca, przedstawia swoje stanowisko, no i waga już nie wie, co ma zrobić, bo ma karuzelę w głowie, więc tutaj nie dajcie się. Oczywiście możecie pozwolić na współpracę, ale żebyście wiedziały, co robicie i żeby po prostu no, nie zbaczać z obranego kursu. Ogólnie fajny dzień, będziecie mieć dużo szczęścia. No niektóre wagi są gdzieś w podróży, inne znowuż większość dnia gdzieś za kółkiem, w rozjazdach, w przyjazdach, dużo będzie się działo. Natomiast nie podejmujcie znowuż jakichś ważnych decyzji, jeżeli nie jesteście tego pewni, tak? Bo koło fortuny to jest częste zmienianie zdania, nieumiejętność określenia się w danym kierunku, więc tutaj pozwólcie sobie przez weekend przemyśleć, przeanalizować pewne kwestie, zwłaszcza jeżeli chodzi o pracę. W sobotę mamy pazia buław, więc tutaj myślę, że już niektóre wagi zdecydowały się ruszyć z jakimś przedsięwzięciem, wyjść z inicjatywą, rozpocząć jakiś projekt, ewentualnie jakieś udane spotkanie z baranem, lwem bądź strzelcem. Aktywnie czas spędzony z dziećmi, może dzieci zapisane są na jakieś kursy, na jakieś szkolenia, na dodatkowe zajęcia, jakieś treningi, więc tutaj albo musicie dopilnować, żeby dziecko dotarło na te zajęcia, albo sami gdzieś, wykorzystując ładną pogodę na spacer sobie pójdziecie, bądź jakieś rowery, rolki w ruchu gdzieś na świeżym powietrzu, miło spędzić czas, póki jeszcze mamy piękną złotą jesień słoneczną. Natomiast jeżeli gdzieś sobie wyjechaliście na ten tydzień, no to tutaj też widzę zwiedzanie, aktywny taki czas, no na pewno nie będziecie gdzieś tam siedzieć i piec się na plaży, tylko faktycznie jakiś ruch, żeby sobie zwiedzić okolice i pooglądać piękne widoki, krajobrazy i jakieś właśnie być może nawet zabytki. Co w niedzielę? Mamy siódemkę kielichów, więc dzień zupełnie taki wyluzowany, dużo odpoczynku, czas na relaks, czas na to, żeby poczytać, posłuchać dobrej muzyki, może obejrzeć jakiś film, oddać się marzeniom, fantazji i po prostu zapomnieć o całym świecie, tylko po prostu sobie wypoczywać i w fajnym towarzystwie spędzać czas.
Zwłaszcza te wagi, które tutaj kogoś poznały, bądź wreszcie się spotykają z jakąś osobą po takim dłuższym planowaniu tego spotkania. No, siódemka kielichów to są też różnorakie pomysły, które przychodzą nam do głowy, więc tutaj być może waga zastanawia się nad jakimś projektem, bądź czy przyjąć jakąś ofertę współpracy, czy też nie. No, będziecie się odcinać od jakichś wątpliwości i myślę, że już z takim czystym umysłem wkroczycie w kolejny tydzień i te wagi, które do tej pory miały jakiś mętlik w głowie, teraz już będą wiedziały, co robić i ugruntują się w swoich przekonaniach, w swoich pomysłach, w swoich decyzjach. I tego Wam, kochani, życzę. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla każdego. Sprawdźcie znak ascendentalny. Pozdrawiam Was serdecznie i wszystkiego dobrego.